GymBeam. Dobra energia dla każdego sportu.
Zuzanna Staszczyk, TVreklama, jesteśmy na gali Prime 8 z Daro Lwem.
Cześć, cześć, witam.
Ze zwycięskim Daro Lwem. Spodziewałeś się tego zwycięstwa?
No, oczywiście, że biłem się po to, żeby wygrać, tak, ale nie było łatwo. Bagieta się okazał, wcale nie był takim łatwym przeciwnikiem. Do chwili tego nokautu uważam, że Bagieta się dobrze pokazał, ale jakiś tam niedosyt mam, pomimo tego, że wygrałem. Uważam, że powinienem jeszcze lepiej zawalczyć.
Czyli wymagasz od siebie więcej niż dzisiaj pokazałeś.
Tak, oczywiście, bo uważam, że coś ten początek chyba nie za bardzo mi tam wyszedł, ale udało się wygrać, to jest najważniejsze. Wróciłem, cieszę się bardzo, Bagieta został pokarany, tak jak mówiłem, musi ponieść karę i tyle, nie?
Okej, w takim razie czym cię zaskoczył? Czy pokazał coś, czego się nie spodziewałeś wcześniej? Bo sam powiedziałeś właśnie, że całkiem w porządku się pokazał.
Wiesz co, na samym początku, tam po kilku moich tych lowach i tak dalej, uderzeniach, Bagieta cały czas był w walce, także myślałem, że to szybciej skończę, szybciej go znokautuję, ale Bagieta się okazał twardym, także zaskoczył mnie tym, po prostu jakoś nie mam takiej satysfakcji dużej z tego zwycięstwa, czuję jakiś niedosyt, nie wiem, z czego to wynika, może dlatego, że miałem bardzo dużą presję przed tej walką, bo no ciężko, jakbym z nim przegrał, to już by było źle, naprawdę źle, bo już po Xayoo były takie komentarze ciulate i w ogóle trochę mnie to zdołowało, natomiast wróciłem i z tego się cieszę, nie?
Czyli odczuwałeś tą presję właśnie na wygraną, chciałeś bardzo tego i bardzo cię to tak pchało do przodu?
Tak, czułem bardzo dużą presję. Na początku nie wiedziałem w klatce, czy mnie to właśnie zdemotywuje, że mnie gdzieś tam pospina za bardzo i tak dalej. Natomiast udało się spokojnie, z głową do tego podeszłem, z zimną głową, ale i tak uważam, tak jak mówię, że czegoś tam brakowało na tym samym początku i powinienem chyba szybciej go skończyć, ale trudno, najważniejsze, że się udało tak zrobić i tyle, nie?
A czy w planie, który na początku założyłeś sobie ze swoim narożnikiem, przewidywaliście taką możliwość nokautu?
Tak, trenowaliśmy to. Trenowaliśmy to i
Czyli to był troszeczkę taki zaplanowany nokaut.
tak, był to zaplanowany, tym bardziej, że wcześniej chyba go raz już uderzyłem, chyba to był drugi już chyba backfist, bo ten pierwszy chyba... Kurde, muszę zobaczyć walkę, bo nie jestem pewny. Wydaje mi się, że pierwszy backfist też go chyba podłączył, ale chyba on się tam chyba jeszcze otrząsnął i tak dalej, tak później dopiero za tym drugim razem wszedł, nie?
A czułeś mocno jego ciosy?
Nie, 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 absolutnie nie. Chyba raz mnie kopnął, ale nic nie czułem w ogóle jego ciosów. Myślałem, że pomimo tego, że troszeczkę tam przytył, że będzie mocniejszy i tak mnie zaskoczył swoją postawą, bo wydawało mi się, że będzie o wiele lżejszym przeciwnikiem tak naprawdę, a jednak okazał się trudniejszym, nie?
A jakie czułeś emocje w klatce? Czułeś jakieś negatywne emocje w stosunku do niego? Powiedziałeś wcześniej, że chciałeś go pokarać w jakimś stopniu.
Nie.
Za co chciałeś go właśnie pokarać?
No za tą całą sytuację, co po mojej walce z Ksają, że tam wyzywał i tak dalej. Ale to już nie ma co do tego wracać. Natomiast tak jak mówię, no chciałem go za to pokarać, bo tak się nie powinien k***wać zawodnik, który też walczy, wiadomo, nie? No i on się przyczynił też do tej porażki z Ksają, dlatego zależało mi na tym, żeby go pokarać. Udało się i to jest najważniejsze. Najważniejsze to jest to, że wygrałem i tyle, nie?
A co teraz chciałbyś przećwiczyć przed kolejnym pojedynkiem, żeby to było tak, jak sobie wyobrażasz? Nad czym chciałbyś
Mam liścionów, mam dużo akcji fajnych, naprawdę mam czerwonego węża jeszcze w zanadrzu. Także jest kilka fajnych technik. Muszę to wszystko teraz na spokojnie przećwiczyć jeszcze, bo wiadomo, każdy przeciwnik jest inny i to inaczej wygląda. Także akurat na Bagiety było to trenowane, udało się. Na Ksajo był knockout, to też się udał, a zobaczymy, co będzie na następnym przeciwniku, nie?
Może jakiś kolejny knockout? Jakiś spektakularny?
Może, zobaczymy, jeżeli ja to chciałbym zawsze nokautować, tylko tak jak mówię, no
Mam do tego warunki.
nie zawsze wychodzi, wiadomo, to jest walka, czasami pospina cię w tej klatce, albo czasami publika na przykład źle zareaguje, tak na przykład ostatnio jak Bagieta podpuścił tych na sektorach, to troszeczkę mnie to zdemotywowało, bo jak mówię, że chciałem wszystko fajnie w planie miałem, a tu nagle wiesz, jak słyszysz jakieś okrzyki, to cię jednak może, wiesz, muszę się jeszcze nauczyć wyłączać po prostu głowę z otoczenia, wiesz, o co chodzi, jeszcze muszę...
A jakie dzisiaj słyszałeś okrzyki?
Nie, dzisiaj było fajnie, dzisiaj nie było jakichś tam wulgaryzmów i tak dalej, także spokojnie, z chłodną głową zrobiłem swój plan i tyle, nie?
Czujesz wsparcie ludzi, jak walczysz właśnie? Widzów?
Tak, no zawsze czuję wsparcie ludzi, bardzo dużo ludzi do mnie pisze zawsze przed walkami, ale ja już tam nie śledzę tego, bo jednak muszę się opanować, wiadomo. Najważniejsze, że udało się wygrać. Zwycięstwo jest dla mnie najważniejsze teraz, bo jakbym przegrał z Bagietą, no to no byłoby słabo, no.
Chciało się troszeczkę odkupić, tak?
Tak, chciałem się odegrać, bo ostatnio ta porażka mnie bolała bardzo, wiadomo, jak człowiek wygrywa, no to zawsze to podnosi na duchu, nie?
A o jakim pojedynku teraz byś myślał w najbliższym czasie? Czy w najbliższym czasie chciałbyś jakiś stoczyć?
Nie, no ja oczywiście, że chciałbym, ale na razie nie myślę o tym, słuchaj, na razie to jadę sobie gdzieś odpocząć, wiesz o co chodzi, troszeczkę poszaleć, Turcję mam ochotę zaliczyć, troszeczkę pozwiedzać, później przyjadę, to będziemy myśleć. Jest kilka ciekawych oponentów, ale to będziemy później już na spokojnie, będziemy, wiesz, przeanalizować.
A w której federacji?
No do fejmu wracam, do fejmu.
Wracasz do Fejmu, okej.
Tak.
A jeśli chodzi o resztę dzisiejszych pojedynków, czy miałeś okazję je obserwować? Zupełnie nie.
Nie, w ogóle się nie skupiałem. Widziałem tam kilka pojedynków, ale nawet nie do końca, także nie skupiałem się w ogóle, tylko na swojej walce się skupiłem, nie?
Okej, w takim razie bardzo dziękuję ci za wywiad i życzę powodzenia.
Dziękuję bardzo, dziękuję.